Siemano widzowie. To jest część druga z dziury. Nie wyrobiliśmy się w odcinku pierwszym, w odcinku wcześniej.
16.
16 chyba, jak się dobrze nie mylę.
16.
No, 16 chyba. Mój brat oczywiście pod koniec musiał zostać zabity. O ty będą.
<laughs> Dobra.
Dobra, teraz chyba ja. Tak, teraz ja.
Tak, teraz ty.
To za mur.
Ej, masz jakieś żarełko?
Nie, ale mogę ci...
Zjem dirta.
Czekaj. Nie mam. Ale... Chwila.
Zjadłem dirta. Proszę.
Dobra, nie mam, nie wiem.
Dobra, idę upolować świnię morską.
Dobra.
Świnia morska! Chodź tu, ty świnio.
Kurde, spadłem.
To jest świnia. A ja zabiłem świnię na morzu. A co? No, zostałem mięso jednak.
Dobra. Dawaj.
Poczekaj, bo ja spadłem do dziury.
Dawaj. Dawaj, Maciejka.
Spadłem do dziury.
Czy ty stoisz u mnie normalnie? Dobra, dawaj.
Dobra. Raz było to, później było to NC, pęce, w której ręce.
Powiem ci, że niebieskie było ostatnie.
Raz, ty, Maciuś wygrywa teraz.
Niebieskie było ostatnie.
Czerwone.
Na pewno? Miałeś nederytową klatę. A co?
A jaka była?
Skórzona. Kurde, myślałem, że... Ej, ja na serio myślałem, że na odwrót.
Dobra, teraz ty idziesz.
Brawo.
Ja mam pomysł.
Ło!
Zepnę do siebie.
Jak tyś nie zginął? Ej, jak ja nie zginąłem? Czy ty masz ciernie? Kto? Ty. Gdzie?
Nie do mnie.
Do mnie.
O!
Dobra, zabij mnie. Czekaj.
Nie!
O! Dzięki. Dobra, dalej.
Co ty zrobiłeś?
Uderzyłem cię. I to tam zrobiłem.
Dobra.
No i reklama.
To dobrze.
Aha.
Dobra!
Tak, tak.
Jesteś moim domem. Kocham.
No. No kurczę, wyłącz mi tą reklamę głupią. Dobra, już?
Nie. Jeszcze nie. To dawaj.
Czekaj.
Cokolwiek chcesz. Glovo, ty zamawiasz, my dostarczamy.
Co ty chłopie?
Najlepsze ceny w Orange. Przyjdź i zyskaj. Teraz najlepsze ceny dla przynoszących numer. Abonament 5G i smartfon Redmi 13C 5G razem już od 60 zł miesięcznie z rabatami.
Czerwone.
Zapraszam do salonów i na orange.pl. Orange tu jest.
Gdy potrzeba siana, zadzwoń do Bociana.
Dla mnie diaksy!
600 100 100.
Nie, nie zdążyłem.
To jest to, bądź i tylko naszymi skrzydłami.
400 diaksów.
Rexo 80.
Ej!
Chyba posiłam coś swoją kartę.
Chłopie! Ej!
A jak znajdę? Jutro jedziemy na ferie. Blokujesz na chwilę. A jak znajdziesz, to potem równie szybko możesz odblokować.
No Paweł!
Polskim twoje potrzeby są na pierwszym planie, więc blokujesz i odblokowujesz kartę.
<laughs> Kurde, kurde, nie zdążyłem.
Ej, teraz to trzeba zniszczyć.
Winiary pomysł na kebab. To co pyszne, zrób szybko i jedz na okrągło.
Fajny prezent? Podobał się?
No.
Winiary pomysł na kebab.
Dobra, teraz ja.
Ja słyszałam, zostawię te diaksy.
Wkręca.
Wiesz co? Za karę. Oła. Dobra, dawaj.
Fajne rzeczy, nawet nie mam ochoty ich brać, ale tarczę sobie wezmę.
Dawaj, teraz ja.
Poczekaj.
A może coś takiego ci wrzucimy.
Dirta sobie zostawię.
Bawisz nie bardzo, ale
I biorę miecz!
Oszczędzajmy na białą godzinę, czyli na to, co chcemy, żeby się wydarzyło.
Jakby mnie chciał zabić. Sobie os.
Teraz do 7% na koncie oszczędnościowym.
Już?
ING.
Czekaj.
Widzę, że pierwszą dziurę w budowie jest.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka.
To coś tajnego.
Już.
Już dziś wspieraj jego odporność.
Kurde, chciałem ci wygląda. Raz było to, raz było to, raz teraz biorę to.
5 oligosakarydów oraz immunoskładniki wspierające odporność.
Jaki debil. Mogłeś, chłopie, enchantowany miecz wygrać. Najlepszy. Wygrałeś Dirta. I
Więcej
taki mieczyk. A wiesz, ile to mnie zabrał? Patrz. Uderzę cię z niego.
Nie!
Widzisz? Na hita. A ty jesteś... Masz tylko...
Nie, bo na nim miałem fulla serduszko.
<clears throat> Czekaj, kto... Tak, tak. To patrz.
A teraz mi...
Patrz. Widzisz?
Patrz, mi nie zabrało wszystkich. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Dobra, ten nie jeszcze raz się.
Gdy opłaca się bezpiecznie jeździć, a opłaca się, bo
Czekaj.
A sorki widzowie, tu nie dokończyliśmy ścieżki.
cztery dobrzy kierowcy dostają dobrą ofertę dobrej ceny. Jesteś dobrym kierowcą?
No i widzisz? Patrz. Ile ci zabierze.
Przestań, bo zaraz zginę znów.
Ile ci zabrało?
Przyszły tydzień będzie brutalnym
Trzy serduszko mi zostało.
No widzisz?
tygodniem codziennych nominacji.
Teraz ty.
Grubo.
Dawaj.
Dobra, idź się tam schowaj.
Mamy letni jak kartki.
No czemu ty tu budujesz cały czas dirta?
Przyjmę też ogień na klatę, tydzień ognia Farma.
No dawaj.
Możesz nie budować nic z dirt.
O 29 w Polsacie.
Dobra.
Kupiłeś 3 cytryny. Chciałaś, to masz. Chciałem 12.
Czasami z małej iskry wybucha duży pożar.
Żyj sobie po swojemu. Rozrzucaj skarpetki po całym domu i graj w tę swoją głupią grę.
Ja to widzę.
To koniec.
Co?
Kobieta zmienną jest. Sztuka zrywania. Dzisiaj o 21:10.
Czekaj, powiedz kiedy.
Jutro w Halo tu Polsat. Szokująca decyzja Anny.
Tak się cieszę, że super.
Praca kontra dramat. U nas dowiecie się, kto naprawdę rządzi na farmie.
Bo ja mogę pracować, tak, tylko żebym ja odczuła, że chociaż ktoś za to podziękuje.
Powiedz kiedy.
Julia Żugaj tuż po powrocie z Tajlandii. Opowie nam, jak się kąpie słonie.
Już.
Słonia nie wykąpiemy, ale pokażemy jak i czym czesać kota.
Czekaj. Otwórz czerwoną klapę.
To jest
Nie!
Otwórz czerwoną klapę, bo chcę tam skoczyć.
8. Komedia pełna niespodzianek.
Dobra.
Płacę 10 tysięcy złotych.
Spider-Man!
Straciłeś złą rzecz.
Kurde.
Bo tam były
Zginąłem.
W gwiazdorskiej obsadzie.
niebieskie bloki.
Zginąłem.
A ty wziąłeś czerwone bloki.
Kręceni 2.
A chcesz się zmienić?
O 21:10.
Nie.
Czemu? Przecież ty lubisz czerwony, ja niebieski.
Bo ja sprzedam je w moim sklepiku, jak wybuduję.
Tak?
Lubię.
Tak, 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 tak.
Dobra? Dobra, dam ci, dam ci, dam.
Naprawdę byłem strasznie zdenerwowany.
A ja w ogóle tych czerwonych bloków nie mam.
Może powtórzymy jeszcze raz to badanie.
To co wiesz?
3 staki!
No.
Ja naprawdę nie chciałem.
Ale ja wiem wszystko.
Są trzy takie różne niebieskie.
Wyprowadzałeś pieniądze na inne konto, żeby nie musieć się nimi ze mną dzielić.
Chcesz się zamienić?
Tak.
Nie było miły, bo
Ja widziałam przelewy.
To daj.
Tracę cierpliwość do tych reklam.
Kurde.
Wszystkim się słuchałeś.
Daj mi.
Czekam na reklamę.
Gdzie ty jest?
zlikwiduję tamto.
Czemu ty budujesz?
Ale uwierz mi, że ja chcę się z tobą rozmawiać.
Tylko że chcesz czerwony blok.
Nie.
Już to słyszałam.
No to skoro wszystko wiesz, no to po co był ci ten wariogram?
Masz, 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 masz,
A gdzie mam kilo?
Ciekawe, czy się przyznasz.
masz.
O, jest kilo.
A teraz mi rzuć czerwone bloki.
Tam są.
Przyznaję się, to był błąd.
Ej, niebieskie.
Tam są.
Ale chcę go naprawić.
O, no i klasunia.
Widzę no to.
No to koniec.
Klapie.
Teraz ja.
Pójdę sobie tylko odłożyć trochę itemów. Bo już mam tego eku.
Czekaj, nie wiem co rzucić.
Ja tam byle co.
Dobra. To i to.
Poczekaj, bo ja tylko chciałem trochę itemów.
Cześć, Laura.
Hej.
Ej, bo ja nie mam miejsca już.
Przepraszam cię, nie mogę teraz, prowadzę.
Dobra, to tu.
A kiedy będziesz?
Nie wiem dokładnie, a coś się stało?
No wiesz co, tak. Chciałam porozmawiać o nas. Wiesz, bo nie wiem naprawdę.
Masz taką OP rzecz do wygrania. Dobra, chodź.
Posłuchaj, to nie jest odpowiedni moment. Porozmawiamy jak...
Poczekaj, bo muszę coś zrobić.
To Marta?
Ja skrzynki tu mam.
A, no to rzeczywiście sobie wybrałam nieodpowiedni moment.
Muszę sobie schować itemy, bo nie mam miejsca jeszcze.
Aha.
Musimy pilnie coś zrobić, później ci wyjaśnię.
Dobra.
Dobra.
Dawaj.
Bo ja jeszcze to mam skórzane tutaj tym.
Dobra, biegnę.
No klatę przewaliłem. Hełm nie.
No.
Ciekawe, czy spodnie i buty przewalę.
O! Proszę, oby tak. Widzowie, mówcie, że w komentarzach, czy przewali.
No czemu się tepłem do ciebie, a nie ja, nie ty do mnie?
Nie mogłem odebrać, ale
Biorę tylko sobie skórzane itemki.
wiem, że głupi pomysł.
Głupi.
Mówiłem jej.
Dobra.
Dobra!
Właśnie przyjechaliśmy.
Nie, ja wybieram czerny.
Na pewno.
Kilof!
Przewaliłem kilo.
A co miałeś?
Drewniany. Ej, zabiłem cię z drewnianego kilofa!
Jakby... To idź, teraz ja muszę dawać, to weź mi tam tepnij.
A gdzieś ty jest?
No na samym początku.
Ja pierdykam. Kto ty? Gdzie ja?
Serio byli tutaj?
Idź, ten kilo zabiera.
To 1,5 serduszka.
No dobra, to wracam.
A ile masz serc?
Dwa straciłem. Pół serduszka mi zabiera.
Policjanci z Jasna to byli.
Ej, żartujesz. Ej, rozumiesz, że ja już mam prawie pół użycia na nim?
<laughs>
Ej, czekaj. Ej, jestem ciekawy, czy kto szybciej padnie, czy ja, czy ty? Bo ty masz ciernie.
Ty mi...
Możemy już jechać.
A. To... Ej, ja już prawie nie mam kilofa drewnianego. No.
Idę do tego sklepu cię okraść.
Czekaj.
A w ogóle oglądaliście... Ej! Film pierwszy. Napiszcie w komentarzach. Dobra, to idź, Paweł.
Czekaj.
No Paweł!
Chodź ze mną. Chodź. Odprowadzę cię do domu.
Wiesz co?
Ja nie mam domu. Mam tylko pokój.
Dokładam nagrodę.
Nie stać mnie na więcej. Mela,
Pamiętaj.
Dokładam na... Ej, mam pół serduszka.
pamiętasz, że rano masz otworzyć sklep? Błagam cię, dziewczyno!
<laughs>
Wyszalej! Jest młoda godzina! O. Nie. Daj, pogadam z nim. Olek, znowu Olek.
Ja tu ten syf walę.
Biegnę do ciebie.
Słuchaj, ja już naprawdę muszę iść.
Nie mam HP.
Idź. Ja odprowadzę Pamelę pod drzwi.
Na pewno?
No, albo i tutaj pościelę. Materac mam na zapleczu. Nieraz tu spałem.
Dobra. Słuchaj, zostawiam cię w
A
No tak.
domu.
widziałeś tą ścianę z tyłu?
Okej? No.
Nie.
Trzymaj się.
Dobrze.
Dobra, możesz iść.
Czekaj. Spidermana robię. No kurde.
Piąt dziurę ci otworzyć.
Czekaj.
<laughs> Naprawdę zarąbiste itemy to masz.
Ej, reklamę mam.
To papa.
Ej, nie, reklamę mam!
Ale ty trafiłeś z lawy.
Nikt mnie nie kocha.
<laughs>
Czekaj, co?
No, to jest!
Aha, dobra!
Zaczynam nowe życie.
O.
Dura.
Dobra, zabijemy się obydwoje. <laughs>
Władka miała rację.
Ja się ty
Rozwód to tragedia.
Jestem na samym początku.
Mówiłaś coś?
Dobra, nara.
Nie.